Karykatury warszawiaków, czyli mieszkańcy stolicy w krzywym zwierciadle i artyści, którzy obiecali, że będą się z nas śmiać, ale nie za mocno. Swoje sztalugi rozstawili w parku Fontan i przez całe popołudnie z dużą dozą humoru uwieczniali zainteresowanych przechodniów. Kto się nie załapał, będzie mógł wszystko obejrzeć na wystawie.
Siemion, Andrzej Rosiewicz, Holoubek.
Dla dodania sobie otuchy można było najpierw obejrzeć karykatury znanych ludzi.
Dzisiaj namawiam męża, ale jakoś się wycofał.
Przeczytałam to chyba było w metrze. I tak mi się spodobało, że postanowiłam sobie zrobić swoją karykaturę.
Troszeczkę się stresowałem, raziło słońce, no, trzeba było uśmiechać się, ale wszystko w porządku. Jest to coś nowego, trzeba robić nowe rzeczy w życiu.
Do pracy stanęło czterech artystów. Każdy z nich rysował w innym stylu.
Lubię rysować na ulicy, bo jest fajny klimat, nowe twarze, jakby jestem w swoim żywiole.
Z zaskoczenia powstaje śmiech odbiorcy, bo jeżeli zaskoczony czymś, co go rozbawi, no to reakcja jest wiadoma.
Im ciekawszy model, tym nam się fajniej rysuje, tym więcej zabawy, tym czasem więcej zabawy mają ci, którzy z boku patrzą na to.
Tym, którzy dziś na Podzamczu nie byli, a dobrą karykaturę cenią, polecamy plenerową wystawę, którą można oglądać właśnie w tym miejscu. Warszawa i Warszawka, czyli dobrze i lepiej o naszej stolicy.
Jest cały szereg śmiesznych rzeczy w Warszawie, no chociażby warszawiacy od pewnego czasu śmieją się z tak zwanych słoików, więc na wystawie również mamy słoiki.
Syrenka tam na samym początku z tymi piersiami dużymi.
Wystawę można oglądać do 25 sierpnia.